Wykonanie dochodów budżetu kształtowało się na poziomie 98%. W kwotach bezwzględnych stanowi to 90 137 000 złotych. Dochody majątkowe zostały zrealizowane na poziomie 95%, a wydatki też na tym samym poziomie 95%, co stanowi 96 630 000 złotych. Różnica między wydatkami a dochodami powoduje, że na koniec 2014 roku została wypracowana nadwyżka w kwocie 630 tysięcy złotych. W sposób naturalny powstaje pytanie, czy nie można było wykonać dochodów w 100%, jak i również wydatków w takim samym zakresie. Przyczyną niewykonania dochodów w 100% to fakt, że programy miękkie, które zostały ujęte do budżetu w 2014 roku, zakładały, że będą zrealizowane w 100%. Dotyczy to szczególnie programów, które są realizowane w naszych szkołach zawodowych. To jest program Staże Zawodowe, którego wartość jest ponad 3 miliony złotych. Jest to program realizowany bez udziału środków powiatu. I dwa programy, które były realizowane przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie i Powiatowy Urząd Pracy. To jest Czas na pracę i Wysokie Kompetencje. Drugą przyczyną niewykonania dochodów jest fakt, że nie było zakładanych wpływów od samorządów naszego kraju z tytułu kierowania dzieci do naszej wioski dziecięcej i do rodzin zastępczych. Gdyby te dwa czynniki były zrealizowane, wykonanie dochodów zostałoby w pełnej wysokości zrealizowane. Nie znaczy to, że jeżeli chodzi o programy miękkie, iż powodowało to jakiś tam uszczerbek, bo te wszystkie środki przeszły na rok 2015. Natomiast jeżeli chodzi o wydatki, to 95% wykonanie wynika z tego, że są to oszczędności przede wszystkim poprzetargowe, bo do budżetu, do projektu budżetu ujmowane są kwoty z kosztorysów, wartości kosztorysowe poszczególnych zadań.
Należy podkreślić, że pozyskaliśmy na realizowane zadania w 2014 roku środki zewnętrzne ponad 22 miliony złotych, w tym na inwestycje przeznaczyliśmy 95%, na inwestycje drogowe przeznaczyliśmy środki w wysokości 95% wszystkich środków inwestycyjnych. Najważniejsze zadanie, które zostało zrealizowane w 2014 roku, to trzeba podkreślić tutaj, że skorzystaliśmy z wszystkich możliwości pozyskania środków zewnętrznych na budownictwo drogowe, skorzystaliśmy z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, skorzystaliśmy z możliwości pozyskania środków z rezerwy budżetu państwa. Bardzo dobrze ułożyła nam się współpraca z samorządami miast i gmin, gdzie pozyskaliśmy również wysokie środki i to pozwoliło, że można było wykonać bardzo dużo zadań drogowych. Pierwszym zadaniem realizowanym w ramach tego programu tak zwanej schetynówki to była droga wykonana w ciągu drogowym Gorajec-Tarnowola na odcinku 15 km, wartości zadania 5 578 000 złotych. Następnym zadaniem to była zadanie przebudowa mostu na rzece Biała Łada w miejscowości Radzięcin. Wartość tego zadania 445 tysięcy. Przebudowaliśmy wspólnie z miastem, udzieliliśmy miastu dotacji na przebudowę ulic Włosiankarskiej, Zielonej, Wolnej, Parkowej. Wartość udzielonej dotacji to kwota 648 tysięcy. Przebudowana została, właściwie wybudowana ulica Cegielniana za kwotę 1 097 000 złotych. Nabudowano obecnie i w 2014 roku to zadanie również było realizowane obwodnicę w drodze 835 samorząd powiatowy przekazał środki w wysokości 4 milionów złotych. Na tą współpracę z samorządami miast i gmin przeznaczyliśmy z naszego budżetu 5 miliony złotych. Łącznie na infrastrukturę drogową z budżetu powiatu wydatkowana była kwota 20 milionów złotych, co stanowi 21% naszego budżetu. Co jeszcze z tych zadań zostało wykonane? Na poprawę infrastruktury w domach pomocy społecznej przekazaliśmy tutaj środki w wysokości 340 tysięcy. Dla Państwowej Straży Pożarnej były również przekazane środki w wysokości 113 tysięcy na zakup samochodu terenowo-osobowego. Zakupiono 3 samochody do przewozu osób niepełnosprawnych. W W domach pomocy społecznej w Teodorówce, w Domu Pomocy Społecznej dla Kombatanta i w WTZ Biszczy. Skorzystaliśmy tu również z wsparcia ze środków zewnętrznych, z programu, które realizował Petron, i ta kwota nasza zaangażowana w zakup tych samochodów to środki w wysokości 400 tysięcy złotych. No i ostatnia pozycja, taka większa, to na obsługę zadłużenia było wydatkowane 3 miliony 500 tysięcy złotych. Jak powiat biłgorajski wygląda na tle innych powiatów? Czy nasze zadłużenie, poziom tego zadłużenia jest bardzo wysoki? Czy jesteśmy może gdzieś w środku? Prawda jest taka, że wskaźnik naszego zadłużenia do dochodów jest 23,3%, natomiast nasz powiat sąsiedni, powiat tomaszowski, ten wskaźnik ma 46%, powiat zamojski, powiat hrubieszowski ma ten wskaźnik daleko niższy. Średnia wojewódzka obrazuje, że samorządy powiatowe są zadłużone na poziomie 22-24%. Także można powiedzieć, że jesteśmy gdzieś w średniej wojewódzkiej. Ale tu należy podkreślić jeszcze fakt, my to wielokrotnie mówimy, że ten wysoki poziom zadłużenia wynika z przyjęcia 60 milionów złotych w 2010 roku z zadłużenia SPZOZ-u. Na dzień dzisiejszy tych zobowiązań jeszcze jest 17 milionów złotych. Podsumowując, należy stwierdzić, że realizacja tego budżetu była prawidłowa. Udało się rozwiązać wiele trudnych spraw, potrzebnych zadań. Tą jak gdyby sztandarowym tym zadaniem to jest ta infrastruktura drogowa. Przebudowano 32 km dróg, wyremontowano, poprawiono infrastrukturę w domach pomocy społecznej, poprawiono infrastrukturę bazy oświatowej, zahamowano proces zadłużania powiatu. Chciałbym w tym momencie bardzo serdecznie podziękować wszystkim radnym, którzy przyczynili się do realizacji tego budżetu. Chciałbym podziękować dyrektorom szkół, kierownikom i dyrektorom jednostek organizacyjnych za zaangażowanie, za tą troskę, za profesjonalizm, za to, że dzisiaj mogę stanąć tutaj przed Państwem z podniesionym czołem i powiedzieć, że zadania, które wynikały z budżetu powiatu, zostały zrealizowane bardzo dobrze.